Dobra. Ej, hmm. A może... A może nie, a może... Czekaj. A może zrobimy... Może inną animację? To może po prostu, nie wiem, wyłączymy tych typiarzy. Dobra, to mam pomysł. Mam pomysł, co można zrobić. Nie musimy tak właściwie się z nimi zaprzyjaźniać. Tak, podskakuję się z nią. Tak. E, co ja mam zrobić? Czekaj, e, chodź ze mną. Bo mam pomysł, bo wiem, jak to zrobić. Niekoniecznie musimy ją zrobić, tylko możemy zrobić tak, żeby zakochała się innej osobie. No właśnie nie padam na ten pomysł, tylko...
Mm.
Kurka wodna, jakby to zrobić? Jeju, ja nie robię takie rzeczy i nie wiem. Możecie mi dać w komentarzach, jak się to robi. Jak zrobić, żeby zakochała się innej osobie. Może ktoś wie, nie wiem. Bo wiecie, ja tutaj trochę nie, nie wiem, co zrobić. Nie ogarniam życia. O nie, muszę ją ominąć. To zresztą jakiś robot. Jakiś, ad, jakiś adoptownik. Gdzie on jest? A nie, myślałam przez chwilę, że ktoś tu umarł. Dobra, nie ma. No proszę się, po coś. O nie, nie, on teraz pójdzie. Nie, nie możesz mi iść w tym momencie. Musimy sprawdzić, co ona lubi, a czego nie lubić. My zrobimy jej taska. Dobra, dobra, kolego. Yy, gdzieś ty jesteś tutaj, dobra, zrobimy ci to. Dobra, teraz musimy, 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 musimy zrobić takie typiaro. Kort, kort na razie nie. Kort to chyba jeszcze nie. Czekaj, jak to działa? Dobra, muszę, muszę dam mu spokój. Dobra, idź, bo, bo ci nie przeszkadza. Tylko czekajcie, muszę zapamiętać, jak się nazywasz w ogóle. Jesteś Bruzo, Bruzo. Dobra, Bruzo. Niech będzie, panie Bruzo. Teraz się muszę znaleźć. <laughs> Gdzie jesteś? Ty piarzu, no. Gdzie ty się schowałeś? Tu jesteś, Bruzo.
Bonzo.
A, Bruzo.
Bonzo.
Bruno będziesz, dobra, będziesz, będziesz Bruno.
Blues.
Yy, Bruno, będziesz Bruno.
Bruno. Okej, Bruno.
Yy, dobra, idziemy. Gdzie ona ma klasę? E, gdzie ona miała? Aha, ja wiem, gdzie ona miała klasę. Tam miała chyba. To.
Teraz się zmienia taktyka.
Zobaczmy. Nie to, nie to, ja to. Yy, kolat. Nie, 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 nie.
Yy, Read Magazine. Co ona lubi? Ona lubi sik. Ej, co jest sik? Potrzebuję tłumacza, czekaj. Muzyka odpadła.
Wow. Szare komórki ci się urucham, uruchamiają.
Będzie coś innego. Okej, włączam tłumacza.
What the hell?
Pan
Lubi chłopaka z takimi śliskimi włosami jakby.
A z kim? Ale jak przy takimi różnymi?
Nie wiem, może chodzi o takie włosy, tak, nie wiem, tak ci growliści mają, że, żeby mają takie tłuste jakby, jakby kojarzysz gościa z Nirwany, co ma takie przetłuszczone blond włosy, a nie, ty nie kojarzysz, ty nie słuchasz takiej ostrej muzy, bo ja słucham Nirwany, nie? Mi coś takiego jakby się kojarzy, nie wiem dlaczego, może chodzi o jakiegoś punkowca?
Dobra.
Nie mam pojęcia. Albo że ma żel, żel na włosach, coś takiego, kurna, nie, nie wiem.
Dziwnie.
Dziwne.
Dobra, dziwnie, dziwnie, dziwnie.
Dobra, wyszukałem jakiego tam chłopaka i sprawię jakiegoś tam macza.
Dobra, gdzie jest ten typiarz teraz?
Czekam. Tarzana!
Dobra. Gdzie on jest, ten typiarz? Gdzie ty ją śledzisz? Tutaj ją śledzisz. Siema.
Gdzieś ty się typie, typie schował.
Gdzie masz w ogóle task? Eee, co to było? Mm, czekaj. Albo nie, czekaj, czekaj, najpierw nie, bo trzeba najpierw tego typiarza ogarnąć, bo on nie wie co, co zrobić, on nie wie jak podrywać, chodź tu.
Ten typiarz w ogóle wydaje się jakiś nieogarnięty.
Dobra, gdzie by cię tu zabrać?
Kurs podrywania. Tylko u Yuri Ayano pięć, pięć, pięć. Kurna, ile masz, ile ty masz tych piątek?
Eee, to jakieś pierdoły robi.
Zacna klasa.
Gdzie? No, chodź tu. Yy, tutaj, tutaj? Tutaj mam się spotkać? Bo ja nie pamiętam. Tutaj? Co ja zrobiłam? O! No dobra, musimy...
Uczą się podrywu.
Musimy ci tak bardzo, tak bardzo się... Jenał! Jeszcze! Chodź tu!
A co jeżeli chcę skorzystać z toalety?
Chodź. Dobra, teraz musimy... Eee, jest. Źle się przy... Eee, lagi mózgu. Eee, e, e, nie śpiewać teraz. Tutaj. Gdzie jest ten zasrany pokój? We, więc skutery. Dobra, to nie tutaj, to nie tutaj, to nie tu. O, jest. No i co zrobić? Chodź. Chodź, chodź. Szybko.
Będziemy się uczyć plastyki.
Chodź, idziemy się uczyć plastyki. Tutaj klikać trzeba.
O co tu chodzi? Co to jest? Okej.
Co to jest?
Mogę jeszcze raz? Bo musimy się tak bardzo...
Podróbka Monalizy, ja widzę.
Aha, czyli nie teraz. Czyli to chyba trzeba... Co?
Daj mu żyć, on chce się wysrać.
To tydzień mam ci podrywać?
Ej, u nas pan katecheta dzisiaj y, pokazał nam y, taki certyfikat, ale pusty, y, że będziemy się uczyć y, jakiś kurs małżeństwa, będziemy robić coś takiego jakby what the hell, o co chodzi?
Mhm.
I
Aha.
na co mi to? Ja nie chcę przecież chłopaka.
Mm.
Co ja? Ja tego nie, nie wybieram. On nam tak każe.
Siemano, kolano. Co robimy? Kort. Co ja zrobiłam w ogóle? Co ja zrobiłam? E, e, co ja zrobiłam? Ja nic nie wiem. Ej, ty pierwszy, nie wiem, co ja zrobiłam.
Co ja zrobił?
To ty? Ej, ty pierwszy. Nie, to nie ty. Ej, co ja...
<laughs> Co tam jest brat bliźniak?
Ej, co ja zrobiłam? Ej, co ja zrobiłam? Ej, co jest? Ja nie wiem. Lagi. Lagi.
Discord.
Nie wiem, co ja zrobiłam? Nie wiem, z Burchala. Nie wiem, nie wiem. Ty wiesz, nie wiem. Zrób coś ty.
A tamten był podobny do tego, ale tylko że miał niebieskie włosy.
Dobra, idźcie się tam spotkać, okej?
Lol.
Nie wiem, czy mam, nie wiem, czy mam, mam dać jakąś słuchawkę, czy... Nie wiem, nie mam słuchawek, nie wiem. Z, z Ayano byłoby łatwiej, ale z, tą, z tym modem to tak średnio, nie wiem, jak to zrobić. Bo ja nie wiem. Przydaję się do Ayano, tam jest info, tam można kupować takie rzeczy, a tutaj trzeba będę kombinować jakiś list. Dobra, ja gdzieś muszę się schować.
Po.
Ej, co tu ma być? Tu jest normalna, a to jest nienormalna trawa.
A może to jest jakaś nielegalna, a może to jest od woźnego trawa.
Ej, co nie, ej. Ej, co wy robicie? Co to jest? Ja nie wiem.
Ja też.
E, no nie wiem, nie znam angielskiego, więc nie wiem, co oni ode mnie oczekują. Przemek, nie wiem. Można się jeszcze raz? Dobra. Nie wiem. Dobra, to ja poprawimy ci fryza. Chodź tu. Bo coś tu nie weszło, bo musisz...
Wyglądasz jak stary zakonnik.
A, co to jest? Um. Co to było? Ja się przestraszyłam, ja teraz to. Aha, dobra. Czyli... Czyli ja mam... Co to ma być?
Jak kuweta.
A, tu jest, dobra.
Ale
Czyli moi drogi, to było tak. Nie zobacz, zobacz. Bandana, okulary. Yy, co tam myślę? Yy, tam skin yy, jest dark. Jest dark hair. Nie ma dark hair i to mnie wkurza.
on ma ciemne włosy już.
Ale no, ale tutaj nie ma dark. Chyba że to, ale mnie śmierdzi. Black hair. A tu nie ma black hair.
Gotowania idą chyba dobrze w miarę.
No to chyba starszy, nie wiem, nie wiem. Dobra, to ja idę. Idę. Chyba
Teraz idzie, idzie do szkoły z powrotem.
idę do domu. Nie wiem, czy ja dobrze to zrobiłam. Ale nie wiem, nie wiem. Dobra. Mam dużo...
Teraz jesteś od kursu małżeńskiego, teraz musisz ich nauczyć, ru, <clears throat> znaczy miłości, musisz ich nauczyć, jak się, jak się współżyć, jakby, kurna, <laughs> chciałam grzecznie powiedzieć, jakby, jak, jak się razem kochać, jakby grzeczne jestem, jesteśmy grzeczni.
Kocha. O. Nie no.
Jakby nie chodzi mi o...
Modr było gdzieś taki kutasek siebie. Trzeba się kutaska zrobić. So ludzie, I going to teacher. Ja idę uczyć mojego ucznia.
Nie jestem zboczona.
Y, tutaj trzeba wejść. <laughs> Chodź tu, ty piaszu. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź. Nie wiem, czy dzisiaj będzie działać. Chodź. Szybciej, nie mam czasu. Nie laguj się, chodź. Co ty robisz? <laughs> Mogę kichnąć? Nie?
Tak, dawaj, kichaj.
Nie? Nie mogę?
Kichnij, kichnij.
No, co ty mi robisz?
Przestań.
<laughs> No, ła!
<laughs> Bójka w szkołę.
A!
B.
Ale nie pas, pas w głowie. <laughs> No dobra, to jutro zobaczymy, co on. Bo pewnie muszę tak codziennie tylko wiesz, ogarnąć, bo dzisiaj poniedziałek nie.
Dobra, to w następnym odcinku. I teraz na razie pa.
Czekaj, to się koniec. No przerwę rób to. Się nagrania. Okej, to jedziemy do domciu. I zobaczmy, czy typiarek będzie bardziej lepszy, będzie premium, będzie przystojny.
Co, jesteś w tym samym odcinku to?
Co? No ja, co? W sensie
No bo już mam szesnaście minut.
to trzymaj to.
Dobra.